Hej, cześć, siemano ludzie, tutaj mister Tymek Kicker dwa trzy, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft i jak widzicie, jesteśmy koło mojej fajnej super jaskini, w której w poprzednim odcinku położyliśmy ten dom, to ognisko w sumie. No i co w dzisiejszym odcinku? Myślałem tak przez chwilę, co zrobić i wpadłem na pomysł, żeby właśnie ogarnąć tutaj to miejsce, to znaczy, nie wiem, położyć na przykład tu ziemię, to po pierwsze, dać jakieś, nie wiem, no naprawdę takie, wiecie, życie jaskiniowca na przykład, albo e, labirynt, o, labirynt, w którym, przez który jak będziemy przechodzić, to znajdziemy jakieś takie bogactwa typu moje całe złoto, i tak dalej, i tak dalej. A więc e, biegniemy teraz do tego domu, w którym, e, no, które zbudowaliśmy parę odcinków temu. No chyba trzy albo cztery odcinki temu zaczęliśmy go budować, a w poprzednim odcinku już się nudziliśmy. <laughs> Jej, drzewo mi wyrosło w końcu. Tamto też. Wii! No to teraz się zaczyna polowanie na drzewa. Lol. Jak to brzmiało. Okej, tutaj mamy już te nasze rośliny, ale nie chce mi się ich zbierać. Właściwie to chyba służy tylko do eliksirów, na których ja się kompletnie, absolutnie i T P... Czemu ja tak cały czas mówię? Nie mam pojęcia. Nie znam po prostu. E, dobra, weźmy to i weźmy też kamień. Tu i chyba tyle. A więc co? E, chyba zrobię... Patrz, jak mi myszka ucieka. Coś się tam... E, znaczy nie zacięło, tylko kabel. E, tak jakoś źle jest ułożony i cały czas mi ta myszka tak ucieka w dół. I okidoki. Więc wbijamy tam i chyba zrobię takie, wiecie, podziemny mały domek, w którym takie rzeczy na przykład typu no lazuryt albo coś takiego będę tam trzymał. No to fajnie musi wyglądać. Jakby takie coś gdzieś w realu było. Hmm. Znaczy nie mówię, że takiego czegoś nie ma, nie? Ale gdzieś tutaj na przykład w Opolu albo gdzieś w opolskim regionie było. Albo w ogóle tam, gdzie ktoś mieszka, nie? No takie jaskinie, no to aż bym chodził codziennie. <laughs> Dobra, tu, tutaj kolejne drzwi. Tak, wiem, że wy pewnie gunwo teraz widzicie, ja w sumie też nic prawie absolutnie nie widzę, dlatego e, mam jeszcze parę glowstone'ów. Tego jeden położę tu, jeden tutaj.
No i myślę, że jeden tu. <laughs> Fajnie to wygląda. Tak, taki mały domek powinien w stu procentach wystarczyć. E, skoro to ma być tylko dom e, do ukrywania rzeczy albo siebie. Czy siebie. Oczywiście, że ja tam nie będę musiał się chować, bo tutaj nikogo nie ma. Ale żeby było. E, mam tu kilof? Nie, nie mam. A, a. Shit. Miałem tutaj pełno tych y, drewna i tak dalej, a teraz w ogóle nie mam. Jak to? Nie, dobra, trzeba wyjść po drewno. E, może z tamtej strony, bo z tamtej strony jest łagodniejsze wyjście, nie trzeba przez tą wodę tak się przedzierać. A poza tym tutaj od razu jest las, więc tutaj będzie nieźle. No tutaj mamy już jakieś tam drzewa. No i dobra, bierzemy siekierę i tniemy. Tam jakaś w ogóle samotna góra. Nie no, takie fajne samotne góry są czasem. Yy, ogólnie, na przykład w... Czekajcie, jak to się nazywał? Nie w Grenlandii, tylko... No, na jakimś tam kontynencie. <laughs> Nie mogę sobie przypomnieć nazwy. Jak sobie przypomnę, to wam powiem. Yy, na jakimś tam kontynencie są takie właśnie fajne góry, yy, które po prostu z ziemi tak po prostu wychodzą. Nie wiem, jak wam to konkretnie opisać, ale to są takie właśnie samotne góry. Ach, ten odgłos z jaskini. E, samotne góry, które powstają poprzez... E, e, czemu ja tak cały czas y, mówię? Nie mam naprawdę pojęcia. Które powstają przez to, że e, wypycha je ciśnienie po prostu. Jest pod spodem lawa albo coś takiego. Właśnie taka jedna z teorii jest, że pod spodem jest lawa i wypycha tą całą skałę pod, e, czy w sumie nad, nad cały ten e, rzecz, no kurde, wysłowić się nie mogę. Po prostu wypycha to i powstają takie super właśnie fajne, samotne skały. Chciałbym na jakąś taką jedną się wybrać kiedyś, no ale to są jedne z tych marzeń, które będą bardzo, bardzo dużo kosztować. No ale cóż, niektóre marzenia nie są tak bardzo drogie. Nie, no coś ty zrobiła. Głupia owca. Jeszcze patrzę takim martwym wzrokiem. Oj, padłaś, tak mi przykro. I am bad idiot.
Hmm. Gdyby tak wszystko tutaj zrobić. W sumie mogę zrobić chyba. No mam nożyce. Jeszcze sobie zrobiłem. Gdzieś tak właśnie nad tą moją jaskinią wy-, ten... Widziałem parę owiec, więc... Kurde, przed chwilą żarłem loda i mi, i mi zamroziło mordę i ledwo mi się... Czy ciężko mi się mówi, że to powiem. Tak nie mam w ogóle czucia w ustach i to jest dziwne tak trochę. E, tak sobie myślę, czy przypadkiem nie zrobić coś z tych liści. Lol, ale szybko. Kiedyś to szło o wiele wolniej, ale okej. Nie wiem, czy ktoś by tak umiał szybko liście ciąć, ale okej. Jakby tak, to by był normalnie mistrzem, mistrzu obcinania tych żywopłotów. No gdzie jest moja jaskinia? Ona jest chyba gdzieś tam. E, ja przyszedłem w sumie po owce, ale mówi się trudno. Ała, ale spadłem. Hm, patrzcie na to. Tak, zrobimy... Sorry, że tak długo nie gadałem, ale się skupiłem na tym, co robię i już tak w ogóle zapom- zapomniałem mówić. Um, co ja tutaj tak... Fuck, nie tu. Robię taki żywopłot. Nie wiem, czy to jakoś tak będzie fajnie wyglądać, ale w jakimś tam stopniu e, rezultat jest niezły w sumie. Tutaj chyba w ogóle nie trzeba dawać liści. Ale zrobię. Czemu nie? Chociaż nie, bo tak wygląda lepiej. Okej, tutaj mamy ten mój niby dom. Ja miałem trochę szkła, dlatego dajemy tu. Dzisiaj to szkło inaczej wygląda, jak się kładzie na ziemię, a inaczej jak wygląda w tym, w E Q, to znaczy to inaczej wygląda niż całe to. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Albo mi się coś zbugowało, albo to po prostu jest tak zrobione. E, miałem jakieś schody chyba. Nie, mam trochę kamienia. Także zrobimy po cztery. Znaczy oczywiście po cztery damy kamienia. I wyjdzie, nie wyjdzie, cholera. E, co ja mogę wywalić? Mogę wywalić to, bo to naprawdę nie jest potrzebne. I daj mi jeszcze to wypad.
Tak, postawimy dosłownie to samo, co tam. Dlaczego? Bo mogę. I fajnie to wygląda. Tutaj, jeszcze tutaj. Jeszcze mam cztery schody. A co ja z tych schodów mogę zrobić? Nie wiem. Muszę chwilę pomyśleć i zaraz coś na pewno wymyślę. Ale pierw usiądziemy sobie tak koło tego i pomyślimy. Dobra, koniec myślenia. W dalszym ciągu nie wiem, co z tego zrobię, ale myślę nad tym, żeby zrobić mini piwnicę. Tak, na przykład tutaj. Albo z tamtej strony. Nie, no dobra, tutaj będzie lepiej. Nie. Teraz, o, dobra, myślałem, że już nie mam czym to rozwalić. Tu, tu, tu. I teraz, e, cholera. Nop, źle zrobiłem. To musi być chyba z tej strony. Tak czy siak. Ale ta jaskinia naprawdę jest piękna. Normalnie, że takie coś tu się wygenerowało, to ja bym się nie spodziewał. Ja tak, wiecie, myślałem sobie, żeby kiedyś zrobić takie coś. To znaczy, żeby zrobić e, sztuczne takie coś, a nie, że samo się wygeneruje. Naprawdę to jest dla mnie szok, że takie coś samo z siebie się tak po prostu robi. Oczywiście nie mówię tylko o Minecrafcie, ale ogólnie. Bo to jest naprawdę, kurde, przepiękne, no. Mam łopatę, mam łopatę. Dobra, ja takie pokoje robię w sumie już bez sensu, bo naprawdę nie mam pojęcia, co robić. Dlatego robię takie coś. Walniemy gdzieś tutaj glowstone'a. Jeden. Dwa. Jest fajnie i możemy wracać. Jakbym chcia-, kiedyś chciał sobie tutaj przyjechać, no to się wybiorę tu, czemu nie? A że zostało nam jeszcze niecałe dziesięć minut, to myślę, żeby zgarnąć parę rzeczy z tamtego domu i możemy już w sumie wracać do mojego pierwszego domu. No a kiedyś tutaj jeszcze zajedziemy. Tak wiecie, na koniec sezonu czy coś. Oczywiście ja nie chcę na razie jeszcze kończyć tego, e, Minecrafta, a jak już bym skończył, to zrobimy oczywiście, zro-, zrobię oczywiście drugi sezon, bo czemu nie? Minecraft nawet jest... E, czy sporo osób ogląda u mnie Minecrafta. Ostatnio jak patrzyłem, to na jeden film było piętnaście albo dwadzieścia wyświetleń. Na tym, co ja teraz mam, to znaczy Yy, taką aktywność, jaką na razie mam, to jest naprawdę sporo. dwadzieścia wyświetleń. No, jeden taki oczywiście był. Film tylko. No ale cóż, no tak czy siak Minecrafty nawet dobrze u mnie na kanale idą. E, a ja nie mam jakiego tematu znowu zacząć do gadania. No cóż, e, wezmę chyba to żelazo. E, tutaj już wziąłem, węgiel mi się w sumie nie przyda. E, z góry coś mogę wziąć? Nie, ale mogę poobserwować ostatni raz ten piękny teren. Wygląda przeepicko po prostu, nic innego, nic dodać, nic ująć. Czy tam takie wielkie... Idziemy sprawdzić, bo to jest coś za duże. Nazwa filmu. Wielki, wielka brzoza na koniec. <laughs> Dobra, powrót będzie trwał około znowu dwóch minut. W sumie mam stoper włączony, także dokładnie dowiem się, ile to będzie trwało. I też wam kiedyś mówiłem, że będę mógł zrobić to z portalem, w sensie wychodzimy z wagonu, to samo tam będzie wracać, a my wracamy poprzez portal. No ale nie chcę mi się tego robić, nie chcę mi się szukać, jak to tam się nazywa, skał, nie, nie skał macierzysta, tylko obsydianu. No i tyle. Myślę nad zrobieniem tutaj łodzią, żeby tak fajnie można było pływać. Wow, ale to fajnie wygląda. Jak wszystko w tej okolicy w ogóle. Okej, co my tu mamy? Jakim cudem ty takie wielkie się zrobiłeś? Lol. Taki fajny dom na drzewie można zrobić kiedyś. W sumie why not? Patrzcie, jakie to wielkie wszystko. A może tutaj przez ten teren, że to jest ten las, to takie wielkie się robi. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, wracamy. Wow, ale farta miałem. Jakbym rypnął tak o ziemię, to by było ostro. No, ten dom wygląda fajnie. Taki, wiecie, dom biwakowy albo coś. No dobra, mamy nie, czternaście i pół minuty nagrania, więc nie jest źle. Wrócimy właśnie do domu, idealnie na czas. Potem tam jeszcze coś pogrzebiemy. Myślę, żeby zrobić małe przemeblowanie tam, to znaczy zrobić więcej skrzyń, żeby no mógłbym podzielić te kamienie, jakieś tam inne rzeczy. Już nie robić autoskrzyni, bo naprawdę to zużywa bardzo, ale to bardzo dużo redstone'u, więc nie, ale nie zrobimy kolejnej autoskrzyni. Okej, myślę, że tyle starczy. Wychodź. Co jest?
Lol, kurde, telewizor mi się włączył, chwila, czekajcie. E, gdzie jest pilot tu?
Małe ogródki zwróciły uwagę pilotów i
Teraz każdy wie, co ja oglądam. <laughs> Coś tam o pierwszej wojnie światowej, nie wiem do końca. Dobra, siądziemy sobie tu. Poczekamy chwilę. Dobra, chwila się skończyła, idziemy. E, to gdzieś w tamtym kierunku mi się zdaje, że było. E, tam, o właśnie, nad tą moją super jaskinią. A więc wbijamy tam. Au. E, Okej, never mind. Telewizor mi się znowu włączył, bo zatrzymanie na dwóch godzinach chyba jest. Znaczy, jak jest film zatrzymany, to po dwóch godzinach około, jak się go w ogóle nie rusza, to on sam po prostu się włącza. I dlaczego to tak jest, nie mam pojęcia. Może po prostu jakby, nie wiem, pamięć się kończy czy coś, chociaż dekodery niektóre mają mnóstwo, ale mnóstwo miejsca, więc to chyba nie od tego. No i w sumie chyba też ma, nie wiem, sto giga może. E, gdzie jest mój, moja kolejka? A, tu, okej, dosłownie przed mordą mam. Okej, schodzimy na dół. I teraz będziemy jechać z powrotem i myślę, że już tam, jak już wejdziemy na górę, w moim domu skończymy odcinek. Dobra, jest szesnaście, za dziesięć sekund będzie siedemnaście minut, także będę patrzył, ile trwa. I lecimy. siedemnaście równe minut, a więc cholera, głośna ta kolejka jest. Bardzo głośna. Okej, przed nami jakieś e, siedemset kratek, może osiemset. Także poopowiadam, co będziemy robić w najbliższym czasie. E, na pewno będziemy robić skrzynię. E, skrzynię, żeby ogarnąć te wszystkie rzeczy i tak dalej. Potem zrobimy e, piramidy z kamienia, bo jego mam mnóstwo. I tak właśnie sobie kiedyś skojarzyłem, że mogę jakieś piramidy czy co zrobić. E, potem jeszcze możemy zrobić jakieś takie pierdoły. No takie sporo rzeczy mogę zrobić. No ale patrzcie na to, mam już czterdziesty drugi odcinek Minecrafta. Ja w życiu bym nie wiedział, że ja tyle odcinków z Minecrafta nagram. W ogóle jakiejkolwiek serii. czterdzieści odcinków. To jest strasznie dużo. Chyba że Stalkera, bo tam już mam chyba dwudziesty, czy jakoś tak. No ale kamień? Jeszcze tam był? Ale czterdziesty odcinek, Boże. Dobra, e, już idziemy minutę i dziesięć sekund.
Nie, słońce chce mnie zjeść. Nie, nie, to się zbliża. Lol, era, przyspiesz. Troszeczkę chociaż. O, szkoda, że nie mam takich wioseł, nie? Bym mógł sobie tak przyspieszać trochę. <laughs> Chociaż tak minimalnie. Już, już. Szkoda, że takiej animacji nie ma, jak się płynie na przykład statkiem. Że tak się, chociaż tak ekran by trochę, ale tak chociaż lekko, żeby tak o, to by było ciekawe. Dobra, e, minuta czterdzieści sekund jak na razie. I minuta pięćdziesiąt. Dojeżdża się stąd i w tą i z powrotem. Nie, w jedną stronę, sorry. Tutaj, muszę to zrobić. Nie ma bata. Tutaj mechanizm jakiś jest. Aha, żeby jechać tam do letniego domu. Dobra, tutaj robimy schody. I właśnie idealnie, bo czas się skończy, więc walniemy tutaj te schody. Zakończymy odcinek. O, głupi kamień. Ja wpadłem do jakiegoś dołu i wyjść teraz nie mogę. Dobra, never mind, mogę wyjść. I ostatni, proszę was bardzo, jesteśmy w domu. E, teraz schodzimy na dół. Ui! E, potrzebujemy, no tak na styk, nie wiem, może czterdzieści. Tutaj sześć, a dwadzieścia, czyli e, potrzebujemy jeszcze z trzy. Okej, no prawie. Prawie na styk. E, tak, jak są schody, to w sumie o wiele szybciej się schodzi i wchodzi, bo jak ja schodzę, to czasami głową zarywa, e, no, zarywam i hamuję. A teraz jak mam te schody, to mogę bez problemu schodzić. I teraz wchodzić. Dobra. Tutaj znowu do wody musimy wskoczyć, ale to w sumie tradycja, rutyna. Za każdym razem tam wchodzimy, więc no. W sumie tą wodę, tam jezioro. A może zrobimy wyprawę w następnym odcinku, gdzie sobie popłyniemy, albo w jakichś tam innych odcinkach. Naprawdę nie mam pojęcia. Kurde, ja mam tyle tych pomysłów do zrobienia. Dobra, jesteśmy w domu, także komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!